Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Zaczęły się wakacje. Chcieliśmy przygotować dla Państwa mały poradnik, jak jeździć w tym czasie po polskich drogach, no ale niestety nie mamy dobrych wiadomości. Możecie zginąć na autostradzie. Na zwykłej drodze też możecie zginąć. A jak już zostaniecie pieszymi w miastach i chcecie te miasta zwiedzać, też możecie zginąć. Mamy na to dowody. Film od pana Mateusza. Autostrada. Pan Mateusz po prostu wyprzedzał. I o mało nie zginął. Jak sam napisał, była to sytuacja skrajnie niebezpieczna.
Typowy akt drogowej agresji. Normalne wyprzedzanie. W całym świecie uznawane za normalne. Ale dla niektórych polskich kierowców, niestety wielu ich takich jeździ, tak uważa, że ten, kto jest na lewym pasie, jest intruzem, którego trzeba jak najszybciej przepędzić, zepchnąć. No bo nam przeszkadza, bo my nie respektujemy limitów prędkości. Pisze do nas pan Mateusz, że doszło do próby staranowania, zepchnięcia go na pas awaryjny.
Podobno jeszcze tamten kierowca groził mu wyciągniętym palcem.
No to może mniej niebezpieczne, bardzo niemiłe, niż to, że rzeczywiście ten atak z lewej flanki no mógł spowodować reakcję kierowcy taką, która spowodowałaby, że stracił panowanie nad pojazdem.
Ale niemiłe.
Na szczęście pan Mateusz zachował spokój, odbił trochę w prawo, nie hamował zbyt gwałtownie, no zachował się tak, żeby do wypadku nie doszło. I popatrzmy, co robi ten pirat drogowy dalej. Ma kolejnego na lewym pasie przeszkadzającego mu kierowcę. O, widzicie Państwo, jak dojeżdża do zderzaka? Dojeżdża. Pewnie pan Mateusz też tak właśnie dojechany był. No i po wyprzedzeniu gwałtownie zjeżdża na prawy pas. Tam nie ma dużego odstępu. Popatrzcie Państwo, zapalają się światła stopu tego pojazdu wyprzedzonego, czyli kierowca poczuł, że ten odstęp jest za mały i musi go zwiększyć poprzez hamowanie. No taką jazdę obserwujemy na polskich autostradach, na polskich drogach ekspresowych co chwilę. I co rusz zdarza się taki, który spycha, który się rozpycha.
A który o odstępie bezpiecznym nie wie nic. Przekona się, jak dojdzie do wypadku. Ale to może być za późno. Co gorsze, może jemu się uda, a zabije innych. To jest straszne. To jest coś, z czym walczymy od pewnego czasu i będziemy walczyć dalej, bo na razie, jak widać, nieskutecznie jesteśmy w tej walce. Zgroza.
I następny film, tym razem od pana Marcina, też z autostrady. Pan Marcin wyprzedza. Spokojnie, rozważnie. Niestety, jeden kierowca nie wytrzymuje tego napięcia. No, nie dał rady, musiał wyprzedzić pasem awaryjnym.
No właśnie. Pan Marcin jest wyprzedzany poprawnie lewą stroną, tam nie było widać jakiegoś poganiania. Wyprzedził, następny kierowca uznał, że pojedzie troszkę szybciej. Mam nadzieję, że zmieści się w limitach prędkości. Wszystko dobrze, ale okazuje się, że nagle jest drugi kierowca, który wyprzedza pasem awaryjnym. Za wolno mu to wszystko było i znalazł sobie miejsce na awaryjnym pasie. Obłęd. To jest obłęd.
I trzeci przykład z autostrady. Przysłał film pan Dawid. Trzy samochody wyprzedziły go z prawej strony.
Oczywiście pewnie znajdą się krytycy, bo po tych programach z autostrady mamy grono krytyków, którzy mówią: szeryf lewego pasa, a dlaczego on tam na tym lewym pasie jedzie? No bo jedzie normalnie. No ale tym panom było zbyt wolno oczywiście. No to prawym pasem jeden, drugi, trzeci i za każdym razem zmuszają do hamowania naszego korespondenta, no bo bezpieczny odstęp się zaburza. On nie rozumiejąc, co to jest bezpieczny odstęp na autostradzie, no to przypomnijmy, siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów w przypadku prędkości sto czterdzieści na godzinę. Taki bezpieczny odstęp musi być zachowany. Inaczej są karambole, których na polskich autostradach coraz więcej. Jest wzrost wypadków na autostradach.
Mówiłam, że zwykłe drogi są równie niebezpieczne jak autostrady. Oto dowód. Film również od pana Marcina. Droga Kraków-Olkusz. Pan Marcin jedzie sobie spokojnie, no a tu nagle jak diabeł z pudełka pod prąd wyskakuje srebrny samochód. No jak tak można?
No jak widać, można. Tam jest taki znak pokazujący, że jedziemy z prawej strony znaku. Jest wiele tego typu dróg, na których robi się taki pas jakby filtracyjny, pas bezpieczeństwa, zazwyczaj zrobiony z innej nawierzchni, często kostkowej, na którym na przykład mieszczą się pojazdy do lewoskrętu, żeby nie blokowały jadąc w kierunku na wprost. To nie są pasy do wyprzedzania, to są krótkie odcinki pomiędzy znakami nakaz jazdy z prawej strony znaku. Tutaj mamy przypadek no, kompletnej ignorancji znaków. No bo co? Przepisy mówią, jedziemy tędy, a kierowca sobie pojechał tamtędy, w najlepsze. No właśnie, pod prąd. Jakby na czołówkę. No wariactwo, po prostu zastanawiam się czasem, gdzie my żyjemy. Czy to jest kraj cywilizowany, choć trochę, bo że w pełni cywilizowany motoryzacyjnie to udowadniamy w programach, że ciągle nie bardzo.
Ale to już jest no, no jakiś, jakiś burz, coś makabrycznego.
Wspominałam również, że mogą Państwo zginąć jako piesi. Oto dowody, czyli trylogia z Włocławka. Trzy filmy przysłane przez pana Zbyszka. Pierwszy film. Ulica Toruńska. Przejście dla pieszych. Pan Zbyszek zatrzymuje się, żeby przepuścić pieszych. I nagle sześć samochodów, naprawdę sześć, wyskakuje jak z katapulty i omija go radośnie. No niezłe rzeczy w tym Włocławku się dzieją.
Dodałbym tylko, że z olbrzymią prędkością te pojazdy jadą, z prędkością uniemożliwiającą jakąkolwiek reakcję, gdyby zobaczyli wreszcie tych pieszych, gdyby piesi przyspieszyli, gdyby może troszkę szybciej weszli. Z taką prędkością kolejni kierowcy jadą. O czym oni myśleli, na co liczyli, czy byli przy zdrowych zmysłach, czy myśleli o jeździe, czy zajmowali się czymś innym, a jeszcze ta prędkość, ta naprawdę prędkość, która w tym przypadku zabiłaby tych pieszych na pewno.
I dalej Włocławek. No dzisiaj kierowcy z tego miasta zdobyli niechlubne pierwsze miejsce na najgorszą jazdę. Kierowca dostawczaka śmignął tak, omijając znowu pana Zbyszka, że prawie wjechał w rowerzystę. Niemalże musnął mu koło, a rowerzysta jechał prawidłowo, był tam przejazd dla rowerów.
Nie interesujemy się, bo przecież jesteśmy na swoim pasie, mamy wolną ścieżkę, jak mówią niektórzy, przecież ja nie wyprzedzałem, nie omijałem. No i zabijamy rowerzystów, pieszych. Kiedy się to skończy?
I ostatni film z trylogii włocławskiej, to samo przejście dla pieszych, co w poprzednim filmie. I klasyczne omijanie, ale jak pisze pan Zbyszek, omijanie, które mogło zakończyć się tragicznie.
Ale nie myślcie Państwo, że to jest jedno przejście, na którym tak źle jeżdżą kierowcy. Tak część z nas jeździ. Są i dobre czasem przykłady. Znajdujemy je w Krakowie. Mówiliśmy o nich, pewnie są i w innych miastach. Ale ilu kierowców wciąż jeździ źle? Wciąż jeździ, ryzykując życie pieszych, którzy chcą bezpiecznie przejść z jednej strony ulicy na drugą przejściem dla pieszych, czyli tym miejscem, gdzie mają do tego prawo i w którym to miejscu powinni się czuć bezpiecznie. Kierowcy, niektórzy kierowcy tego nie rozumieją. A że nie rozumieją również w Krakowie, to film z mojej kamery. Popatrzcie Państwo, z jaką prędkością ta Toyota się poruszała, a ja właśnie chciałem bezpiecznie przepuścić pieszych.
A jak się patrzy na te filmy, to wydaje się, że ci kierowcy w ogóle nawet nie pomyślą o zmniejszeniu prędkości. Ta myśl nawet nie zaświtała im w głowach.
Nie pomyślał. Nawet im nie zaświtało w głowie. Tak jakby te przepisy nie funkcjonowały.
Przypominam jeszcze raz, paragraf czterdzieści siedem, ustęp cztery rozporządzenia w sprawie znaków i sygnałów drogowych. Przeczytajcie może jeszcze raz, zastanówcie się. Tych śmierci wśród pieszych jest najwięcej w Unii Europejskiej. Właśnie w Polsce najwięcej ludzi na przejściach dla pieszych umiera w Polsce. Potrąconych, zabitych przez kierowców.
To co poradzić tym biednym kierowcom, pieszym, no i wszystkim użytkownikom dróg na wakacje, żeby modlili się o to, żeby było tyle samo powrotów, co wyjazdów?
No bardzo byśmy tego chcieli, to takie wyświechtane już nieco powiedzenie, życzymy tyle samo powrotów, co startów, co wyjazdów. Ja bym powiedział tak, ponieważ dla niektórych kierowców kodeks drogowy nie istnieje, oni na niego nie zważają i często im się niestety to udaje. Musimy zdawać sobie z tego sprawę, jako kierowcy, jako rowerzyści, jako piesi, po prostu uważać, bo jak się sami nie obronimy, to być może zginiemy. Ale smutne jest to, że tak muszę powiedzieć, że tak muszę skonstatować. Mimo wszystko życzymy Państwu udanych wakacji i szczęśliwego ich zakończenia. Ale uważajmy, uważajmy, bo na polskich drogach dalej nie dzieje się dobrze.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.